Witam. Dziś chciałbym pomówić o czymś, co już właściwie było, ale jako że mamy nowy nabytek, myślę, że który jednak troszeczkę się różni, myślę, że warto o nim porozmawiać. Dzisiejszy odcinek będzie o pompie i o silniku do pompy. Ostatnim razem pokazywałem silnik do ekspresu Burgnetti MC1. Tym razem mamy właściwie nie wiadomo skąd pochodzący, ale jednak nadal jest to dość charakterystyczna firma RPM, znana włoska firma. Silniczek jest 120-watowy. Udało mi się to kupić bardzo tanio, więc aż prawdę mówiąc żal było tego nie wziąć. Silnik jest dość, jak na pierwszy rzut oka na niego spojrzymy, <clears throat> wygląda, że troszeczkę tam doszło do jakiegoś przecieku. I nawet widać, że mamy łożyska 6202 RS. Kto mniej więcej <clears throat> pracuje z łożyskami, to wie, że to jest dość popularny model łożyska. Dlaczego chciałbym nakręcić nowy odcinek? Dlatego, że mamy do czynienia z nową pompą firmy Bremer. Jest to firma niemiecka. Co do budowy, właściwie to są jakieś patenty chyba dość, powiedziałbym, wspólne z innymi podobnymi pompami. Natomiast tutaj widać, że troszeczkę nam się różni sposób regulacji ciśnienia. Udało mi się oczywiście też to zakupić z manometrem, ale niestety no, firma kurierska ponownie nie zawiodła i no, dotarł do mnie uszkodzony. Także to będzie oczywiście też do wyrzucenia prawdopodobnie. Jeszcze sobie go rozbiorę i zobaczę, co tam się z tym da zrobić, ale raczej będzie pewnie do wyrzucenia. Wszystkie te przejściówki oczywiście sobie wykorzystamy. Pompa chodzi dość ciężko, co by sugerowało, że właściwie będziemy musieli ją całkowicie rozebrać, oczyścić dokładnie. Myślę, że nasmarować i mam nadzieję, że to, co się w środku znajduje, da się zregenerować. Jeśli nie, jeśli rzeczywiście te listki grafitowe, które są w środku, będą zużyte, to będzie można dokupić zamienniki. Można na eBayu dostać, zdaje się, z Wielkiej Brytanii, ktoś sprzedaje za bodaj 70 parę złotych.
Takie zamienniki. I myślę, że warto spróbować, dlatego że taka pompa potrafi kosztować po 400 zł nowa i szkoda by było po prostu to marnować. Jedyny minus, jedyna trudność w pompach na przykład Prokonu to były łożyska. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, czy to nadal będzie jakieś takie łożysko, powiedzmy, niestandardowe, trudno dostępne, czy też to są już modele europejskie i będziemy mogli to sobie wymienić, bo ja prawdę mówiąc z chęcią bym takie łożysko po jakimś czasie wymienił. Zobaczymy sobie w środku też, jak wyglądają te wszystkie simmeringi i tak dalej. Być może uda się to bardzo ładnie zregenerować. Bałem się, czy silnik będzie pracował gładko, czy nie, ale po zdjęciu widać, że nie słychać nawet specjalnie luzów. Oczywiście jest to zardzewiałe, ale ja myślę, że to wszystko jest do odczyszczenia. Ja to sobie oczywiście też rozbiorę w całości. Kondensator to jest 7 mikrofaradów. Nie jest to jakoś dużo, ale z drugiej strony no, tak mały silniczek. Bardzo mi się podoba to, że jest wyjątkowo kompaktowy. Mam nadzieję, że będzie w stanie wytworzyć takie ciśnienie, żebym mógł dla jakiegoś takiego projektu składanego ekspresu wytworzyć takie ciśnienie, bo właściwie taki ekspres nie potrzebuje jakoś bardzo dużo tej wody, ale musi ono być pod odpowiednim ciśnieniem. Włączę sobie silnik, żeby pokazać, jak pracuje. Pracuje dość cicho. Ja sobie dla pewności te łożyska wymienię i oczywiście wszystko sobie tu oczyścimy. Bo myślę, że warto. Wszystko sobie tutaj rozbierzemy z tego i myślę, że spróbujemy sobie tę pompę podłączyć, powiedzmy, że w kolejnych odcinkach. Ja oczywiście nie będę już po raz kolejny omawiał budowy pompy. Być może przez chwilę opowiem, jak wygląda ta komora regulacji ciśnienia, dlatego że właściwie przy poprzedniej okazji omawiania pomp nie było, myślę, że nie było dostatecznie omówione, jak to właściwie się dzieje, że mamy tę regulację ciśnienia. Jak to się dzieje, że jesteśmy sobie w stanie ustawić te, powiedzmy, 9 barów. I myślę, że będzie warto o tym sobie porozmawiać. Pewną trudność, jak sądzę, będzie stanowiło zdjęcie tego, ale myślę, że pod tą naklejką są otwory, które pozwolą nam odkręcić tę pokrywę. Troszeczkę się to różni od Prokonu. Myślę, że jeszcze w międzyczasie też pojawi się pompa Może nie w międzyczasie, może trochę później. Pojawi się pompa firmy Fluidotech, też bardzo popularna firma. I będziemy mieli okazję być może też zajrzeć sobie do środka, jakie są różnice. Różnice, jak sądzę, będą bardzo niewielkie, dlatego że te wszystkie patenty, one bazują właśnie na takiej samej zasadzie działania. Więc tutaj raczej myślę, że nie będą nas czekały jakieś zaskoczenia. Co jeszcze warto powiedzieć? Dostałem oczywiście w gratisie tę klamrę, która spina ze sobą pompę z silnikiem. I ja powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony, dlatego że naprawdę no, silniki tego typu, jak już wcześniej wspominałem, te 120W nawet potrafią kosztować po 500 zł. Ja zakupiłem to za jakieś 50 chyba. Więc no 1/10 ceny. No, kupowanie działającego silnika może nie wygląda ładnie, ale działa i myślę, że przy naprawdę niewielkim nakładzie pracy można go doprowadzić do stanu naprawdę praktycznie jakby był nowy. To są silniki indukcyjne i one pod względem właściwie wymiany łożysk, to jest właściwie jedna z takich rzeczy, które wymieniamy, one raczej nam się nie psują, one się raczej nie przegrzewają, no chyba żebyśmy zatarli pompę, tak? Ale raczej mówimy o bardzo odpornych silnikach i silniki indukcyjne się charakteryzują tym, że są bardzo cichutkie, to są bardzo fajne silniki. Oczywiście one potrzebują kondensatorów rozruchowych i poza właściwie kondensatorami i łożyskami te silniki, jeśli się o nie dba, mogą przetrwać naprawdę długi, długi czas. Więc warto w nie zainwestować, zwłaszcza jeśli chodzi o oczywiście silniki używane. Zwłaszcza, że można je kupić dość tanio, jeśli się wie, gdzie szukać. I powiem szczerze, no, kupowanie silnika za powiedzmy 500 zł z mojej perspektywy mija się z celem. Ja wolę te pieniądze zainwestować w inne rzeczy, również używane, które można sobie doprowadzić do porządku. Dzięki temu bardzo tanim kosztem można zmontować sobie jakiś taki własny ekspres. I myślę, że akurat ta pompa być może trafi do takiego ekspresu. Nie wiem jeszcze, czy wystarczy ona do tego, żebyśmy mogli przez wymiennik ciepła przepompować taką ilość wody pod odpowiednim ciśnieniem, żebyśmy mogli sobie tę kawkę zaparzyć. Jeśli się uda, super. Jeśli nie, to być może taką pompę podłączymy pod większy silnik, a to wykorzystamy sobie do jakiegoś innego projektu. Myślę jednak, że ta pompa da radę. Myślę, że silnik też jest w stanie pracować, zwłaszcza kiedy się go zregeneruje. Mam pewne obawy, że ten konkretny silnik pracował już z tą pompą i że mamy jakiś przeciek. Chociaż prawdę mówiąc, ja tutaj przecieków nie widzę. Ale zobaczymy. Może się okazać, że moje obawy są przedwczesne. To właściwie tyle, jeśli chodzi o tę pompę. Myślę, to był właściwie taki wstęp do tego, co będzie z tą pompą, co się będzie z tą pompą działo i z tym silnikiem. Myślę, że być może nakręcę jakiś film z przebiegu prac, jeśli chodzi o regenerację, ponieważ przy wcześniejszym filmiku, przy wcześniejszych pracach jakby nie było filmu z regeneracji silnika, a myślę, że warto pokazać, jak to w środku wygląda, jak zdejmować te łożyska, jak to się właściwie robi, że regeneruje się taki silnik. I być może przebieg tych prac zarejestruję i pokażę. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję.